300, dolna płyta, tu. Ona jest szybka. To dam turbo, żeby się nie dać objechać.
Do boju.
Tu. W sklejce w jarzmo strzelaj. No chyba ciężko będzie. Tam jest większość na czerwono, widziałem. Trochę było zielonego, ale nie wszystko. Po turnieju gramy?
No, możemy, tylko ja będę musiał pewnie koło 21:30 albo nawet troszkę wcześniej wyjść na jakieś pół godziny.
Okej. Wow, co się dzieje?
Po dziewczynę muszę pojechać.
Aha. Aha. Takie rzeczy. Może mnie flankować, widzowie, najgorsze. Aha. No to zarąbiście.
Zobaczcie, jaki cwany.
No, nie za dobrze.
Zaraz będzie po nim.
No nie za dobrze, widzowie, to się układa jak na razie.
Przybity elegancko.
No jeśli nie będę miał teraz jakiegoś mega strzału, to może być problem. No to mamy problem.
Przebijamy.
Kurka wodna.
Nie ma już czego zbierać.
31 życia. Idealnie na plecach się znalazł, no. Miza. No dobra. Jak sądzicie, wygramy czy przegramy na magazynka? Musimy, wydaje mi się, utrzymać średnią odległość. Średnia, taka nie za blisko, nie za daleko. Ostatnio tutaj przegrałem. Na tej mapie pamiętam. I przegrałem dlatego, że gościu wjechał na kapa.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj! Walkower dostałeś? No to gratuluję. Ja mi się wydaje, muszę grać tak na średnią odległość. Ile masz pestek? Ja mam 4. Do zwalczenia. On 4 ma. Ja to 0. On 4. Masz 1600 golda, chcesz zmienić nick, to napisz do Wargamingu, że twój nick jest hasłem gdzieś. To może z darmo pozwolą ci.
Kurde, no.
Myślisz, że jak chłop ma w niku 1948, to jest jego rok urodzenia?
No trochę. What? Ale sieczka! Czekaj, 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 czekaj. Ej, prawie spadł. Co jest grane? Jest git?
Przebity elegancko. Pyk, przebijamy.
Jest, odbił się! Odbił się! Jest! Mamy to! Dobra decyzja, że nie wjechałem do miasta, ale...
No to zmarkowana beczka była w ogóle, nie jakiś byle zawodnik.
Dziwne trochę. Myślałem, że mnie zaskoczy, bo ja do miasta pojadę. Wziąłem wentę.
Po przygodę.
Jest jakaś kwota donate, aby zagrać z tobą turniej? Nie, nie ma czegoś takiego. Wywal tą wentę, wstaw turbo. Lewandowski jest dość wolny, a ważne jest przodowanie i żebym trafił, to wolę wentę. Akurat jeśli chodzi o turnieje, naprawdę ta wenta bardzo często ratuje skórę. To nie jest random. Może przegram przez to oczywiście, ale nie wydaje mi się, żeby to było tak istotne. Ważne jest widzieć, ważne jest zobaczyć wroga, ważne jest do niego strzelać. Wenta akurat jeśli chodzi o turnieje, wydaje mi się, że jest git. Jeśli nie wiesz do końca, na co musisz być przygotowany, na wszystko po trochu. Bo prawda jest taka, że to może być ciężkie starcie dla mnie. Chłop kampi. Chłop tam kampi. Zakładając, że wjadę w kapa.
O, on przyjedzie, no i to nie jest dla mnie takie dobre, no. Tu jest dużo górek, kurka. Ej, może ta pozycja, ale nie, no też nie. Ej, mam pomysł taki. Może te krzaki jakoś, kurna. Kurna, widzi mnie. Nie weszło.
Prawie nic mu to nie zrobiło.
Chyba przegrałem. Aha. No to fajnie. No, ładny strzał, nie powiem. Mega. Śmiesznie.
Zaraz będzie po nim.
A, fajnie. Jeszcze chłop ogranicza mój DPM mądrze. No dobrze grano.
Przybity elegancko.
Okej. Nie!
Facet.
No to gówno.
Weszło.
Może mi nie polosować, no. Spenował. Ciekawe gdzie.
Trzeba się było wyznać.
Ej, nie pokazuje. Myślałem, że ta animacja kamery też będzie.